Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Fortnite. Wbiliście ponad cztery łapki w górę z filmie z Ciuplokiem, dlatego dzisiaj jest ze mną Ciuplok, tylko że na innym koncie. I dzisiaj do pomocy wzięliśmy sobie Hungry'ego.
No siemka.
No i jak, no i tutaj jak widzicie też jest Ciuplok, tylko że w innej, inny nick ma Mo i I.
Hejka.
Um, I tak, dzisiaj będziemy sobie grali trio. A mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba i teraz Hungry, ile ma być łapek w górę pod tym odcinkiem, żeby był kolejny odcinek z wami dwoje, dwoma?
A nie wiem, może tak, tak trzy, cztery, pięć, coś takiego.
Wybierz ostateczną liczbę.
Nie wiem, z pięć to zobaczymy. Może wam się uda.
Czyli pięć łapek w górę. Tak?
No.
No to słyszeliście Hungry'ego, pięć łapek w górę ma być, by był kolejny odcinek z nimi dwoma grającymi trio. Ma I postaramy się oczywiście wygrać grę, bo to będzie nasz główny cel. Mam nadzieję, że to się nam oczywiście uda. A, i tak e, bym zapomniał. Miał, e, jeżeli chcecie, jeżeli bym, jeżeli chcecie, możecie kliknąć na przycisk subskrypcji. Mi to naprawdę wiele pomoże, a wam niewiele to zaszkodzi. Wręcz przeciwnie, będziecie mi, pomo- będziecie mi pomagać rozwijać mój kanał. Także jeżeli byś, by, będziecie tacy mili, to dla mnie zrobicie, będę wam bardzo wdzięczny. I jak, powie, jak powiedział tutaj Hungry, ma być pięć łapek w górę pod tym odcinkiem, żeby powstał kolejny odcinek z nimi dwoma. A, także życzę wam miłego oglądania. Jak ja nie lubię snaj... Wow, nawet heada udało mi się wyrwać. Co za miatacz? Ci heady będę dawał z pistoletu. Ciupko, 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 ciupko. <laughs> Gdzie lecimy?
No to nie wiem, gdzie... Może, może tu?
Wydmy?
No nie wiem, no.
Dobra, mogą być w sumie wydmy. Bo czemu nie?
No to rozumiem, że wszystkich rozwalamy, no i wygrywamy, co nie?
No wiadomo, klasyk.
Tak.
No, no i dobrze.
Normalnie.
Przed chwilą zrobimy to, co przed chwilą zrobiliśmy.
No dokładnie.
Czyli winek.
No, tak ogólnie, jeżeli nie wiecie, o czym on w ogóle gada, to już wam mówię. Wcześniej, zanim jeszcze Ciuplok do nas dołączył, um, ja i Hungry graliśmy sobie duoska i zrobiliśmy wina, i to może nawet moi potwierdzić, ponieważ właśnie dołączył do ekipy w momencie, w którym jakby byli, byliśmy jakieś, nie wiem, nie wiem, parę minut, parę minut chyba przed winkiem, coś takiego.
Wow, gość mnie zaspamił pistoletem.
Okej, musimy...
Idę już do ciebie.
Jak ja właśnie tych pistoletów nie lubię z tego powodu, bo one tak spamią mocno, co nie?
Musimy jakoś...
No
No.
Ja mam szarą M.
ja miałem M K i coś mu tam zadałem, ale to nie ma...
A u mnie też są właśnie. U mnie też.
To nie ma tak jakby sensu. Jak ma pistolet, co nie, to... Pistolet nawet taki szary może cię zaspamić w pierony.
No to prawda.
Tylko pamiętaj, nie daj się, nie daj się zasać tym ufom.
Wezmę sobie jakąś... Wiem, spokojnie.
To było bardziej do Hungry'ego, bo Hungry był na dworze.
Idę, idę, idę mu pomóc. Żeby coś mi nie wysadziło.
Ten gość mnie zatłukł. Ten gość.
Tutaj
Ten gość mnie zatłukł albo nie, to był jakiś inny chyba. Co za... Co za kanalia. Chciał dobić. To zbierz przynajmniej kartę. Zdążysz jeszcze po moją?
Okej. Co ja robię?
No czek czekanie czekaniem, ale trzy, to zostało dwadzieścia pięć sekund. Ten gość mnie zatłukł. On ma moją M K. Szybko, bo mam, bo mam piętnaście. Tylko ja jestem za tą ścianą. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć. Jest! Teraz tylko przeżyj.
masz najlepszą snajperkę na świecie.
M K i wolną pompę. I jesteś spoconą dynamo. Musisz to wygrać.
To nie.
Ty nam wykierujesz gierkę, wygrasz ją za nas, zrobisz wszystko za nas.
No, bez problemu.
No właśnie. Także nie mam z tym kompletnie żadnego problemu.
Ej, weźmiesz mi tą snajperkę?
Jaką snajperkę?
No tam niebieską to wyrzucił.
Magnetyczną?
Aha, są.
No.
Bo ona się nazywa karabin magnetyczny, tak dla pewności.
Ja tu jeszcze patrzę, może coś najlepszego, bo...
Jak sobie skończysz lutować, to może pójdziesz i nas przywrócisz do życia, co?
No tak, ale właśnie teraz nie mam za bardzo jak, bo widzisz, ile tu jest przeciwników.
Bo oni się wybijają tam.
No w sumie nawet to jest mądry jakby plan, żeby czekać, aż oni się wybiją i w najmniej spodziewanym momencie wyjść.
Właśnie ja czekam, aż oni się powybijają, no.
Muszę powiedzieć, że masz mądrą taktykę. I istnieje szansa, że twoja misja się powiedzie.
O kurde, proszę, weźcie mnie, zostawcie, ludzie.
I to tak, dzień dobry, jestem ufem, które cię właśnie będzie zabijało. Hm, nie no, tak sobie po prostu żartuję.
Ale najlepsze jest to, że oglądam Hungry'ego, który ma zero eliminacji. I to mnie do tej pory dziwi. Dunfu na pirni, kurde, co ja gadam. Ten ma famasa i se robi wektora. Dokładnie. Ty masz trzysta... Ty masz trzy tysiące pięćset golda?
No. A co ty myślisz? O, to jest bot, no nie wierzę.
Mogę tam broń? Bo ona jest fajna.
On?
No.
Czekaj, no to sobie weź za chwilę, bo ja tu muszę popatrzeć, bo tu jest kolekcja.
O, ja się zastanawiam, kiedy nas jakby zresetujesz, bo nie masz, no.
Tak.
O, no właśnie.
Bo tak za przeproszeniem odcinek będzie bardzo boring.
Na.
Aj!
Gotowość.
W gotowości.
No.
No, jak tutaj widzicie, widzowie, tutaj Hungry nie podołał wyzwaniu. I sorry, że takie, no wiadomo, że to było troszeczkę nudne, ale mam nadzieję, że następna gra będzie lepsza.
Wszyscy tak poumierali, a ja sam.
No, nie zabił gościa, to sobie sprayował coś w pistoleciku.
No okej, no rozumiem, no.
A Dyziolka to w sumie nawet nie wiem, kto zabił.
No spamił we mnie, a ja miałam tą wolną pompę.
Ciup. Ciup, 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 ciup.
Może teraz lepiej wyjdzie.
No, oby. Serio?
Bo jak nie, to będzie problem.
Serio?
No.
Kto chce w tych czasach jeszcze lecieć na Present Park?
Ja.
Kto jeszcze w tych czasach w ogóle tam lata?
Ja latam.
Ja nie. Ja latam non-stop na jedną miejscówkę.
Ja to Jak on?
Każdy wie. Każdy, kto ogląda moje odcinki, zawsze wie, że ja głównie właśnie latam na zalew zastoju.
No, nawet ze mną nagrywasz.
No zawsze jak z tobą nagrywam, to też non-stop jakby z tobą lecę na zalew, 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 zalew. A jak...
No to teraz odmiana.
No, a jako że mamy gościa dzisiaj na filmie, bo e, nie chwaląc się, e, Dyziolek, czyli Moi w tym przypadku, jest partnerem na moim kanale w takim sensie, że nagrywam z nim, będę z nim nagrywał dosyć dużo filmów, więc można powiedzieć, że jesteś naszym gościem na kanale.
No, jak będziesz chciał ze mną nagrywać, to tylko dzwoń albo napisz.
Okej, bo mm, wiesz, bo, nie, nie, bo ja nie wiem, czy ty w szkole nie jesteś ani nic takiego, więc ja wolę nie dzwonić.
Teraz ci pokażę moje plan lekcji.
Nie, ale nie na filmie, nie na filmie, nie na filmie.
Wiem.
Dobrze ci mówię, bo oj, uwierz mi, nie chcesz udostępniać danych osobowych przez internet.
Mm, tak, żeby mnie nie zabili. E,
Wow!
No nie wierzę.
No bez jaj! Gościu ma taktykala. Czemu za każdym razem, jak ja dostanę zieloną M-kę na start, to ja się pierwszy wyłożę? Dlaczego tak jest? I dlaczego ja znowu obserwuję Hungry'ego?
Co?
To jest ten chłop na boisku?
Tia. Jak to jest aura, to tak.
U mnie też jest ochotnik do przyjęcia.
Dobrze!
Leży, została głowa.
Dobrze, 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 dajesz, dajesz, dajesz.
Dobijam.
Idź po moją kartę.
Mam jednego?
Zrób to dla mnie. Idź po moją kartę.
Idę. Dostał głowę.
Jak tam u Hungry'ego sprawa? Hungry celutuje i ma wyrąbane.
Ej, tam masz pompę jakby co.
Hungry właśnie leży.
Naprawdę.
No ten typ ma po prostu zero przecinek zero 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 jeden H P.
zero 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 jeden dwa.
Bo ja zaraz też zginę.
Masa zer. Dzięki za potkę.
Łap. I jeszcze daję ci broń.
Ej, możecie pójść po moją kartę?
Jaką mi dasz? Ej, no może być.
Tam masz pompę.
Nie ma, tam mam gościa.
No idź, ja, ja, ja muszę się uleczyć.
Wiem, to był ten gościu, co zabił Hungry'ego.
No to ten.
Wow! Nie ma łatwo, nie ma, nie, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma.
O, szesnaście poziom.
On na mnie od tyłu przyszedł, więc co mam zrobić?
Ja nie mam masów.
Leży.
Uff.
Ej, możecie mnie, możecie mnie zrebutować?
M K. Tak, ja idę, ja idę, ja biegnę.
Właśnie, ja idę, ja idę, ja idę.
To idź ty. Ja, to ja idę, już go podniosę od razu. Jakby żeby tak.
Nie musi się bus zresetować. O, dzięki za
Wiem.
Ej, mo...
M-kę.
mo... Aha, chłopie.
No ty mi zabrałeś Wektora w jednej rundzie, a to jest jeszcze Epic Chest.
Bo się pogniewamy.
No widzisz, to jest Epic Chest.
Nie, no to jest nieuczciwe, chłopie, no. Ile szczęścia, no i fioletowy, fioletowy fuck.
I ci, i ci, i ci go dam!
Ej, mogę go proszę. O!
Ja dosłownie, moi widzowie mogą teraz zaobserwować, jak ja się wymieniam z głupiego spaza na Better Tacticala. Bo spaz, ja ze spaza nie potrafię grać.
Ej, ja... Ej, chodź tutaj, ja ci dam
No ja dziękuję bardzo.
Także taktyk better.
y, swoją... Ja ci dam taktikala, chodź.
A jakiego koloru?
Szarego tak...
Gościu.
Szarego.
Maskara. Leżysz.
Nie ma go.
No, kto mi go ukradł?
Skara ma... Ja mam. Ja zabrałem sobie go.
Ej, ja mam niebieską M-kę, mi to starczy. Dostał trzydzieści trzy.
Nie, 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 nie. Teraz ja mam kurna. Ja teraz przejmuję dowodzenie.
Ja pierdzielę. Ja leżę. Mm, ja nie żyję.
Wiem.
Ja widzę sobie walę.
Ten, który ma taki dobry lód.
Gościa.
Jaki kampi, no co za typ. No jeszcze finisuje, no.
Leży.
No jeszcze finiszował, no.
Weź dwie karty. Weź obydwie i nas obydwie od razu podniesiesz.
Pierw tego.
A jeszcze nie jestem rozgrzany.
No i, no i spaza poproszę. Ej, e, Majo, i możesz mi proszę tylko zostawić tego spaza?
No spokojnie.
Dyzio.
A tego zielonego, okej, spoko. Ja proszę, po co polecę pod tą moją bronię.
Fioletowego masz mu zostawić. Bo jak nie, to ja jak was zresetuję, to ja pójdę centralnie tego spaza i go będę pilnował, żeby Dyzio go nie wziął.
No spoko, jak ja nawet nie lubię spaza.
Tu, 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 tu. Kurna, hungry, szybko, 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 szybko.
Ja nawet,
Bierzesz to.
Jezu, Bolek.
ja nawet nie lubię... A
Ale ja
Jezu, Bolek.
tego, to niech sobie weźmie.
biorę to. I moje.
Ja, ja chcę moją M-kę.
A ja mam to.
I moje.
Ja chcę moją M-kę, dawaj.
Wypadł, wypadł.
Nie ma mowy.
Ej, a dasz mi trochę ammo?
E, ja mam swój lucik.
A to chce karabin impulsowy.
Ja.
Ja nie. A mo możesz mi dać ammo?
Kto chce?
Mo może, możesz mi dać
Do czego?
<laughs>
jakieś ammo? No do wszystkiego. Ja niczego nie mam.
To mogę ci dać do snajpy całe, mogę ci dać tyle do emki, tyle do pompy i sobie zostawię tyle.
Ej, ej, kto chce do M-ki, bo mam dwieście piętnaście.
I dam ci odrobinę matsów.
Ej, kto chce... Ja mam tylko sto maców, da ktoś mac.
Masz cały mój metal, pół cegły
Dzięki.
i pół dre- i sto drewna.
Dzięki.
A sobie użyję tego bandaża i użyję sobie ogniska.
To kurde. Ja robię niebieskiego auga. Mnie to nie interesuje.
Ja sobie zrobię konie... Ja muszę koniecznie użyć tego ogniska, ponieważ...
Kto chce ten... Ma, chce, kto chce karabin, ja go nie chcę.
Co ty robisz? Ale nie chill!
Ma.
Ten se stoi w tipozie i ma wyrąbane!
<laughs> Ej, strefa, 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 strefa.
<laughs> Bez jaj!
Strefiutka.
Zapomniałem! Do pick-upa wszyscy!
Biegnij.
Ty zio!
Jedź, o ty.
Do pick-upa!
Jedź!
Jeden, jeden z pick-upem.
Jedziemy. Będziemy chyba szyb... Jesteśmy szybsi niż on. Dawaj, jedziemy. Jesteśmy szybsi, dawaj. Dam radę, będziemy...
Not a moment to waste!
Ej, ślur, ślur.
Nigdy, nigdy wcześniej nie będziesz szybszy niż ja.
Mówię, my mamy Storm Trucka.
No, a, no, mnie to nie obchodzi, ja już sobie tu uciekam, spoko.
No i zarobiliście.
Zostałem.
Siadaj.
Siadam.
O nie, U F O.
Wron mi z radiem. U F O tutaj lata.
Daj mi chłopa.
Czy to jest ufowana miejscówka? Ponieważ nie wiem czemu, ale e, mam wyłączone nazwy.
Nie, nie jest.
Aha, czyli to są goście. To mamy jeszcze bardziej przerąbaną zazwyczaj. A Hungry ma chyba gości. Strzelaj w nich!
No.
Ja jadę!
Oj, tak, oj, tak, mam.
Jak do, ostro dostają.
Kurde! Tu!
O kurde, porywają, porywają nas.
Ani się masz! Nie! Nie masz się, nie masz!
To ja zaś.
O kurde! Pomocy! Tysio! Buduj, zabuduj ścianę, zabuduj ścianę, zabuduj ścianę!
Nie zdążyłam.
Kurde. Ha?
Wszystko w twoich rękach.
Bo to jest ten gościu! Ja!
Aj, to jest porażka. Nie, nie miałam H P.
Nie! Gościu mnie nie dobił! Ani się wasz, ani się wasz, ani się wasz, ani się wasz.
Oj.
Go. Kurna mnie dobił, ten ma nie wiem ile H P.
Ani się właśnie nie dotykaj. Ani się właśnie nie dotykaj.
To nie ma sensu, to jest porażka.
Ty, ty, ty się uciekłeś po prostu kupem i masz wyrąbane?
E.
To ja cię kurna ratuję dwa razy, tylko i wyłącznie po to, by nie mieć kurna żadnej z tego wdzięczności. Ja bardzo, ja bardzo, ja bardzo dziękuję w taką, ja bardzo dziękuję za taką współpracę, kurde.
A ja... Ej! Ej, Miszor, ale wiesz, że ja tylko poszłam się skillować i ja tam wracam już.
No ty tak wracz, wrócisz tam, że e, weźmiesz, wejdziesz, zrobisz zadymę do spazy non stop każdemu, e, zabijesz, podniesiesz nasze karty i zresetujesz nas.
Weź tylko nasze karty i uciekaj. O.
No
Pieron wie gdzie.
Weź nasze karty i uciekaj.
ja tak nie zrobię.
To jest najważniejsze. Jego karta, moja nie.
Najpierw dyziolka, najpierw dyziolka.
Moja mieli wyrąbane. Moja mieli wyrąbane, ale weź jego.
No.
Masz jedną kartę?
Gdzie twoja?
Tam!
Dawaj, uciekaj.
Uciekaj, Peter!
To ma więcej H P.
Kurna, jeb to!
No dawaj, no nie mogę wchodzić, no co to jest? Daj mi wejść, no, halo. Nie, no nie wierzę, nie, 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 no nienawidzę, nie, nienawidzę. Nie mogę wejść.
Regeneruje się jeden. Skakuj do tego.
Nie, a ej! Zawróć się od tamtego!
Czekaj, bo do tamtych nie mogę wejść, ja idę do tego. Ale dobrze, nie, ten. No to wykieruję teraz naszą gierkę, tak mi się wydaje.
Ja już też kierowałem.
Jak wykierowałem was obydwóch! Dwa razy!
Ja, a ja też obydwu. Dawaj, uciekaj.
Uciekaj, nie z nim walcz!
Tutaj jest chyba ostatni raz na mapie.
Chicken wing, chicken wing! Jestem Konrad.
Podnoś. I ja będę teraz spamić.
O cholera.
No i musisz to koniecznie zrobić, żeby tak cię nie zesnajpili, bo jak cię zesnajpią, to raczej tak, no, to, no, tak no nie fajnie. Ciekawe, kto się zrespi pierwszy, ja czy Dyzio? Pewnie Dyzio.
Ty pewnie. Zna, ja znam życie.
Ja!
No właśnie.
No nie mogę wsiąść! Jest! Wsiadłem.
Ja, ja, ja,
Okej, Dyzio.
ja mam pana pistoletyka.
No to wykierowana
Dostali
A ja se latam ufem
gierka.
piętnaście.
na, uf, na ufie.
Poczekaj.
A tam są goście. A ja mam pistolet. I goście. Goście walczący z gośćmi na gościa. A tam są goście. Patrzcie, tam są goście. Kiedy tam są goście. Kiedy stamtąd spamią goście. Po prostu bez jaj.
I tam też są goście.
No co nas klepiecie? Za chwilę was strefa zeżre. No właśnie.
No i dobrze, tak.
No i dobrze. Ja sobie, ja sobie zrobię wszystko, pójdę po jakąś przekąskę.
A sobie polatam U F O na opcję.
Jeszcze raz, komiks możesz oczytanie.
O, bo.
A ile to U F O ma odrodzeń?
Już zero pewnie.
Zobaczę. No, jak ono się teraz zniszczy, to już ma przerąbane.
Nie!
M K! Mine! Z buta wjeżdżam! Moje. I niczyje inne.
Moje H P.
Moje.
Ty!
Oddawaj.
Moje H P.
No halo!
<laughs> Halo!
Nie wiem, albo wyjdę, no.
Masz to pan, ale daj mi amunicję do emki, bo mam tylko trzydzieści.
O, mam karabinek.
A ja mam dwa.
Idź to. O kurna, kanister podpaliłem.
<laughs> Ja drugi.
Dasz mi pan amunicję do emeczki? Dasz mi pan amo? No dziękuję, do mi sześćdziesiąt dał, jakiś dobry. Myślałem, że dasz mi trzydzieści.
Uwaga, teraz będzie wielkie bum.
Jeb, dup tym autem, co żeś zrobił z tym autem? Ono poszło.
Poleciało sobie.
Let's go, motherfucker. No to ludzie,
Nie wiem, ja
Poleciało w
my...
coś...
kosmos.
No to ja
Nie wiem, ja coś
To jest
chyba rozumiem, że wina.
zrobię dziwnego.
Ja rozumiem, że my wina robimy, co?
chyba...
You look horrifying.
Porywają mnie kosmici. A nie mogę zniszczyć. O, szkoda. O ty chamie.
Łapcie go tam! Chicken wing, chicken wing.
O, stary.
Znij z drzewa, zrobiłem wyzwanie. Znij z drzewa, dziękuję.
Weź wypierdzielaj.
Nie wiem, będziesz wypierdkiem tego sezonu.
Ej.
O ty chamie.
Bo cię do strefy.
F B I open up.
No ty...
No jelo.
A jela.
Nie ma łatwo!
Zgon.
Jesteś znowu adaptowany. Mm, mm.
Ej, weź mnie.
Wiesz, że mogę chyba sam siebie opuścić.
Ja wiem jak... Ja wiem chyba jak zrobić przetrwanie. Ja wiem jak przetrwać to. Ja wiem jak to przetrwać.
Do widzenia.
Hungry, ty chamie!
<laughs>
<laughs> Zostajesz, zostajesz
Hungry!
To jest moje...
adoptowany.
Ej, porwij mnie teraz.
No dawaj, no dawaj! Jak to masz plany zrobić?
Porwij mnie, porwij mnie.
No coś ci nie wychodzi.
<laughs> Porwij mnie.
<laughs> Coś ci nie wychodzi. Jesteś wypierdkiem tego sezonu.
Porwij mnie.
Kurde.
Nie!
Dziękuję. Nie, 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 kurde! Jesteś wy...
Tak jest.
Nie, ani się waż mnie adaptować!
I poza strefę, poza strefę go.
Ani się waż! No nie, ty chamie!
Poza strefę.
Nie, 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 nie!
Cześć!
Ja cię nie dawałem do strefy!
<laughs> Żartowałem.
Bo ty kanalio podła! Jest dwadzieścia osób w takiej strefie!
<laughs>
No ty... No dziękuję!
No proszę, pani. No.
Panie, racz mi wać! Pan pan za chwilę nie żyje tym ufem!
<laughs> Dość.
Nie, nie! Ja se... Nie, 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 go! No nie, no bez jaj! No, nie, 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 nie! On nabije po pięć! No ty chamie! No ty... Teraz daj mi kurna U F O, żebym też się... A nie, bo teraz U F O się rozpieprzy. Więc dobrze ci tak!
You can even try. Możesz spróbować.
A, a, a uwierz, że ja cię nawet nie chciałem do strefy wybustować, co nie?
Ale to się nie zadziała. No co u ciebie? Czy ty dosłownie to robisz?
Nie, pro... O nie, no nie!
No bez jaj!
Nie!
I opłacało się? Nie.
Stał się, wiesz gdzie, wiesz gdzie? Wiesz gdzie.
W dęben! Ku... Nie, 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 kurczę! W dęben! No, no co za... No co za... No byłem tam!
Stał się w bęben.
Co za kanalia!
Ej, my się tak bawimy, a tu ludzie jeszcze żyją. Wszyscy tam gdzieś.
Goście się tam gdzieś tłuką, nie mają kompletnie pojęcia o tym, że my jak kompletni idioci się bawimy.
<laughs>
Oni się tam strzelają, pocą się, a ja mam, a ja mam najlepiej... No kur...
My sobie tu chillujemy.
Dziękuję. No kurna, to ma brak paliwa, co za gówno.
O co tam? <laughs>
A wiecie co? Ja coś wam powiem. Patrzcie na mnie. Patrzcie na mnie. Oni się tam tłuką, co to nie?
Czekaj.
Patrz na mnie. I oni się tam tłuką, a ja sobie siedzę i się zajadam popcorn i mam wyrąbane. <laughs> Bez jaj. Ja siedzę, zjadam sobie popcorn i mam wyrąbane. Mam duży popcorn.
No i co ja do tego mam powiedzieć? I co ja do tego mam?
Nie strzelaj, bo zdradzisz im naszą pozycję!
No i
Ja się chowam, ja się chowam za drzewo po to, by jeść popcorn dalej.
przecież mam jednego.
Bo to zarąbiście, teraz oni do nas zaczynają strzelać.
<laughs> Proszę, wszyscy dla was.
No co za... Mm. Nie. Sy muszę dokończyć popcorn. Ja sobie dokończę popcorn.
Ej, ludzie. Chodźcie tam, to jest luz. O. Nie ma paliwa. U, ja też.
Piu! No tylko... Dzień dobry, panie Hungry.
Ja mam być przez to. E, dzień dobry.
Chciałby pan czterdzieści osiem amunicji do snajperki? Nie no, żartuję, bo nie mam nawet. No a ten serio zawala tego tira. Mam ci pomóc? To ten wysadził tira. No kompletny bez jaj. No zarąbiście, oni do nas strzelają. Z tyłu mamy jakieś auto. Ten najlepiej tego samego czerwonego tira, o którym wcześniej była mowa.
O. A może ktoś by mi ja tak jakby pomógł?
Aha, zostałem sam, zarąbiście.
I bum mi zadał, kurde.
Twoje video to ty masz wykierować gierkę.
Chodźcie do lobby.
Ej, chodź. No. Chodźcie może trochę kreatywa pogramy.
Nie, bo muszę kończyć odcinek.
Okej.
Także no to widzieliście, no to to była kompilacja naszych gierek. Nie udało nam się zrobić wina. Przy okazji tam było troszeczkę śmieszkowania. Ogólnie było fajnie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. No to, no to na razie.